3 miesiące temu na portalu World of Tanks EU pojawił się artykuł, który traktował o zmianach w matchmakingu i miał zapowiadać testowanie nowych rozwiązań, które mają poprawić matchmaking. Artykuł zawierał kilka podpunktów i wtedy na streamie przeszliśmy sobie przez niego oraz stworzyłem na temat tego artykułu film, który mogliście obejrzeć na moim kanale. Wtedy tak o tym mówiłem. Więcej bitew plus minus jeden poziom. W nowych konfiguracjach systemu doboru skoncentrujemy się na podniesieniu częstotliwości pojawiania się bitew plus minus jeden poziom jako wygodniejszej opcji. Utrzymamy jednakże bitwy plus minus dwa poziomy, gdyż pozostaną one podstawowym formatem, który zapewnia pełną różnorodność bitew. Oznacza to, że będziecie trafiać więcej zbalansowanych zestawień przy zwiększonej różnorodności i udziale pojazdów z szerokiego wachlarza możliwości. No i ostatnio, w ciągu ostatnich dni od kilku osób zacząłem dostawać informacje, że z matchmakingiem na szóstych tierach coś się poprawiło, że podobno szóste tiery nie trafiają praktycznie w ogóle na bitwę na ósemki. No i wczoraj na streamie postanowiłem to sprawdzić. Około godziny 17, czyli w takiej standardowej godzinie, w której odpalam się na streamie. By the way, zapraszam wszystkich oczywiście na streamy. Do mnie na Twitcha możecie tam odbierać dropy i po prostu miło spędzić czas albo ze mną porozmawiać. Więc o tej godzinie 17 zacząłem grać szóstymi tierami. Nie trzymałem się jednego czołgu, nie trzymałem się jednej klasy, grałem trochę czołgami premium, trochę czołgami drzewkowymi. Zagrałem chyba każdym rodzajem czołgów oprócz artylerii, no bo wiadomo, nie będę grał artylerią, aż tak nisko jeszcze nie upadłem, pomimo tego, że jakby nie patrzeć, jestem youtuberem i streamerem. No i w ciągu niecałych 2 godzin rozegrałem 14 bitew i wiecie co? Okazuje się, że rzeczywiście żadna z tych bitew nie była na ósmych tierach. Zaznaczę tylko, że około 27 tysięcy osób przebywało wtedy na serwerze EU1, bo również tego serwera dotyczą te testy, które Wargaming zapowiedział i one na innych serwerach mogą w ogóle nie być brane pod uwagę, to znaczy nie są przeprowadzane testy, więc tamten matchmaking może wyglądać po staremu. No i jeszcze tylko powiem, że nie gram bitew spotkaniowych ani szturmów, tylko bitwy losowe, więc jeżeli chcielibyście powtórzyć ten eksperyment u siebie albo po prostu pograć sobie na tych szóstych tierach, no to tak jak powiedziałem, wyłączcie sobie te bitwy lepiej, albo może i w drugą stronę zostawcie i zobaczcie, czy również inne tryby bierze ten matchmaking nowy, ulepszony pod uwagę i napiszcie w komentarzu, jaki jest efekt. No więc zagrałem sobie te 14 bitew, z czego 8 bitew było tylko i wyłącznie z szóstymi tierami i 6 bitew było bitwami, gdzie były siódme tiery i dodatkowo były szóstki. Natomiast żadnej bitwy na ósmych tierach, ale niestety, jak to bywa w życiu, każdy kij ma dwa końce, bo nie miałem kompletnie żadnej bitwy, gdzie walczyłbym z piątymi albo czwartymi tierami. Więc najniższy matchmaking, jaki przez te 14 bitew udało mi się uzyskać, to też jest matchmaking tylko i wyłącznie na mój poziom.
Jak będzie dalej? Czy ten matchmaking będzie wprowadzony na całym serwerze, czy może on już tak zostanie? Trudno powiedzieć, bo tak jak mówiłem, ostatni artykuł był 3 miesiące temu i od tego czasu żadnej informacji od Wargamingu nie dostaliśmy. Wiadomo, że na wrzesień jest planowany jakiś taki super wielki patch, który ma podobno dużo pozmieniać i mam nadzieję, że to może będą też te zmiany w matchmakingu, że no do maja jest w tym, przepraszam, do września jest w tym momencie 3 miesiące, czyli jakieś pół roku testów na taki nowy matchmaking. Myślę, że mogłoby wystarczyć do tego, żeby zebrać odpowiednią ilość danych, jakoś ją opracować i wdrożyć na wszystkich serwerach, więc może to się wydarzy, miejmy nadzieję. Natomiast ten matchmaking widzieliście w tym artykule, czy w tym filmie, który robiłem 3 miesiące temu również. Tam było dużo różnych rzeczy, z balansowaniem na przykład roli pojazdów, chociażby, czy z tym, że ma być mniej niszczycieli czołgów w bitwach. To ciężko sprawdzić, bo nawet patrząc po prostu tak po bitwach sobie, no czasem tych niszczycieli jest znowu dużo, bo po prostu jest ich dużo w kolejce. Czasem te czołgi nie są zbalansowane tak, jakby się chciało. Trudno to jakoś zmierzyć, nie jest to takie miarodajne jak tutaj po prostu sprawdzenie tego, że no mamy bitwy na szóste i siódme tiery, a nie dostajemy bitew na ósemki, więc to jest taki krótki, informacyjny film, taki sprawdzający film. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że jesteście zainteresowani tym, jak matchmaking działa i prośba do Was, żebyście również może dzisiaj, może jutro sobie weszli na szóste tiery, pograli, czy będziecie grali tylko zwykłe bitwy, czy również spotkaniówki i szturmy, to już od Was zależy. Spróbujcie po prostu sobie pograć i zobaczyć, jak to działa. No i po prostu napiszcie w komentarzu, jak to u Was wyszło, bo może jest tak, że ja jestem cecekiem i dlatego mam ulepszony matchmaking dostępny, a inne osoby tego nie będą miały. Raczej nie, ale kto wie, może i ja się dowiem czegoś. No dobra, tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki film informacyjny. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, tak jak mówiłem, czy też przetestowaliście na szóstych tierach, a może na innych tierach testowaliście ten matchmaking i po prostu zobaczymy się w kolejnym filmie albo na streamach. Trzymajcie się, na razie.